W Młodojewie talentów jest sporo. Wszyscy bawią się z nami wokoło. Jednak czegoś brakuje w tej wiosce. Pomożecie i będzie radośnie. Piaskownica
Dla najmłodszych,
i wspinaczka,
dla odważnych,
trampolina
dla głodnych wrażeń.
Z marzeniami idą w parze i huśtawka.
Fajna sprawa.
To dopiero jest zabawa. Mamy prośbę wielką do was. Pomóżcie nam to zbudować. Mamy miejsce, mamy chęci. My jesteśmy ogarnięci. Nasza wioska piękna cała zrobi wszystko, by powstała. Strefa zabaw, plac wspaniały, by się dzieci uśmiechały.